Cześć! Chciałem Cię zaprosić na wyjątkowe wydarzenie. Mówię o drugiej edycji konferencji Kulturalnie o SEO, która odbędzie się już 23 marca w czwartek. Konferencja odbywa się w samym centrum Warszawy, w Teatrze Scena Relax. Wyjątkowe miejsce i najlepsi prelegenci to gwarancja dużej dawki inspiracji i mile spędzonego czasu. Pierwsza edycja okazała się dużym sukcesem. Tym razem podnieśliśmy sobie poprzeczkę jeszcze wyżej. W tym roku na konferencji wystąpią m.in. Tim Soulo z Ahrefs, Robert Niechciał z Vestigio, Aleksandra Tachalova z Digital Olympus i wielu innych znakomitych specjalistów. Łącznie będzie aż 10 prezentacji. Zadbaliśmy również o artystyczną stronę wydarzenia. Na scenie pojawi się Sebastian Rejent, znany i lubiany komik. Na koniec zaprosimy Cię do imprezowej części Warszawy, ulicy Mazowieckiej, do klubu Enklawa, gdzie odbędzie się after party. Jeśli jeszcze nie masz biletu, wejdź na stronę kulturalnieoseo.pl i zarezerwuj swoje miejsce.